Cześć, tu Zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie jenga na jajkach. Jest gość specjalny, YOCZOOK z kanału YOCZOOK.
Dzień dobry, cześć, witam. Czy naprawdę ludzie chcecie być cool, robiąc sobie zdjęcia? A, jaki jest inny sposób, żeby być cool? Naucz się grać w szachy! Czujecie to? Zajechało nieśmiesznym youtuberem.
Tak, jenga na jajkach, czyli EUZI Challenge.
Tak, wytłumaczę wam w ogóle, o co chodzi dla nowych widzów.
Bardzo proszę, tak.
Że nakładamy tutaj korki, nakładamy korki, nakładamy tutaj deskę i właśnie cegły.
Trzeba to robić chyba dość delikatnie, te cegły trzeba kłaść, prawda?
Nie tak, tylko właśnie.
To wszystko utrzyma?
Wytrzymał. Wytrzymał prawie 50 kg.
Cegły?
Prawie 50 kg właśnie. Cegła waży około 3, także trzeba trzymać kciuki. I teraz właśnie, bo to jest nowość. Co się dzieje, jak ktoś dzisiaj przegra? Bo do tej pory nie było.
Niestety zjemy plasterek cytryny.
Dobra, dobra.
No dobra.
Wszyscy się zgadzają, tak?
Okej, ale ja nie lubię.
Ja tak.
Dobra.
Ja też, okej.
<laughs> Możemy jeść.
Dobra. No to zacznijmy.
Mam deskę.
Deska jest potrzebna nam.
Jejku. Żebym tego nie rozwalił zaraz, nie?
Ostrożnie, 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 tak.
Bo od razu przegram.
Powoli.
Ja chcę zjeść dwa razy.
Którą stroną? Bez różnicy jest, nie?
Bez różnicy, tak.
No tutaj jest naklejka.
Ojejku. To musi być równo, prawda? Bo zepsuję.
Tak, tak w miarę tak.
Nie musi być.
Wszystko jest dobrze?
Dobra, mamy już... Tak, tak, jest dobrze. Dobrze, kto zaczyna? Papier, kamień, nożyce, kto zaczyna, czy nie?
Tak? To może ja zacznę, bo jestem gościem i stwierdziłem, że może ja zepsuję.
<laughs> Dobra.
Bo nie robiłem tego nigdy, nie grałem nigdy jeszcze w ogóle w jengę. A to jest jeszcze jenga z cegieł, więc to już w ogóle...
A ja tutaj mam jeszcze jedną.
Tak, leży prawdziwa jenga koło, akurat tak się złożyło.
Drewniana, ale my
Tak, no i powolutku kładziemy.
Jak dołożyć? Tak czy tak?
A to już jak wolisz.
znaczy, no wszystko jedno jest.
Tylko jej. To musi być na środku.
Tak, tak, to jest istotne, żeby to było symetrycznie w miarę.
Na środku równo, czy po dwóch stronach?
Między tymi jajkami.
O Jezusie. No. Chyba... Oj, tak krzywo. Chociaż dobrze jest chyba.
Tak, jak przesuniesz, tak, myślę, że może tak zostać. Jak przesuniesz troszkę w tą stronę, to będzie miejsce też symetrycznie na drugą.
Nie bój się wtedy, jak zrobię tak, to nie bój się, że opuszczę.
O! Chyba działa.
Dobra, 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 teraz Euzebiusz.
Ja zawsze wolę przy Pięciu cegłach trochę poczekać.
Czemu?
<laughs> Dlatego, że może pęknie.
Mieliśmy taką sytuację, tak, dlatego, że mieliśmy taką sytuację, że nikt nic nie ruszał,
A pękło.
a pękł, tak, nie dokładaliśmy.
I na przykład z Cyber Marianem właśnie tak trochę... O.
Z Cyber Marianem było tak, że troszeczkę macie, link macie w opisie, że chwilę stało, coś usłyszał Marian, że tam coś pęka.
A potem tak nagle... No i on tak mówi, no to ja spojrzę i takie leci rzutko i takie nagle gdzieś.
I poleciało.
No dobra, kładziemy.
Okay. Jeszcze ja!
Tak, poczekajcie, poczekajcie,
Dlatego czekam.
A Jezus, ja muszę trochę uklęknąć.
poczekajcie. Czekajcie, zobaczymy jeszcze. Te pierwsze cegły to nie jest tak.
Czyli musi być tam, gdzie są jajka. Tego co myślałem.
Tak, jakoś tak trzeba, tak.
Tak to by spadło od razu, nie?
Też niekoniecznie. Musisz blisko położyć. Też niekoniecznie, bo żeśmy robili też ten challenge z Patrykiem z kameralnie, to w ogóle cegły stały z boku, centralnie na dwóch jajkach. Dobra.
To się trochę
Centralnie na...
Kolejna cegła. A jak dam... Nie poleci, jak dam tutaj?
Nie. Na razie to w ogóle myślę, że lajtowo. Jak będzie 10 cegieł, to można się zacząć stresować.
boję.
Najwyżej będziemy brudni z jajka. I będzie jajecznica. Taka z podłogi. <laughs>
No kładź.
Dlaczego? Czy jestem z tego boku? Nie, nie jest trudno.
Powoli, powoli.
Nie, nie chcę.
Dobra. 3 razy 4 to mamy około 12 kg.
Ojejku. Piąta cegła, nie?
Tak.
No dobra. Z której strony? Z tej to będzie. Tylko żeby nie spadła na moje jajka. Trzyma się. Chyba.
Dobra, teraz Euzebiusz. Myślę, że i tak zaraz będziecie musieli wstać, bo będzie wam wygodniej na stojąco kłaść. Ale zaraz zobaczymy.
Ja uciekam.
No i kolejna. Jest widzę, że jest równo w miarę. Ta jedna cegła tylko wystaje.
Teraz jest trochę niefajnie.
No, a trochę nierówno.
Dobra, dobra, spokojnie.
Chociaż
Słuchajcie, i tak ktoś musi przegrać, no nie ma siły.
to jest taka zła cytryna, nie?
No ale na przykład z Patrykiem czy tam Jackiem niestety był remis, ale miała być dogrywka.
Ja się nie pamiętam, z kim był. Z Patrykiem był remis, tak.
No tak, z Patrykiem.
Oj.
Pęknie, pęknie!
Nie, nie poleciało nic na razie.
Nie wiadomo, spokojnie.
Nie.
Spokojnie, spokojnie.
No nie poleciało nic, ale ja się trochę boję.
Nie bój się.
Jak spadnie, to będzie...
To trzeba uciekać. Jak spadnie, to po prostu musisz zwiewać, jak coś się zacznie dziać.
Ale mam cegłę sobie rzucić.
Oj, coś strzeliło chyba. Czy nie?
Nie wiem, nie wiem, nie.
Taki dźwięk był dziwny. Tak, pęka jajko, pęka.
Jak?
Tu pęka jajko.
Dobra, jest.
O, patrz, nie. Ile było cegieł?
Jest 9. 9. Bardzo słaby wynik, jeżeli chodzi o wytrzymałość tych jajek.
To, że to robiliśmy krzywo, albo ja to robiłem krzywo.
Tata, poproszę cytrynę.
Nie, nie. Ale kto przegrał? Właśnie, kto przegrał?
Ja postawiłem cegłę. No,
Dlatego wykorzystałem
wiem cytrynę.
Dobrze.
chwilę.
Ale gdybym dał na tą stronę, to może by nie pękło. Bo to chyba pękło właśnie po drugiej stronie.
Nie wiadomo, dobrze. To teraz się przeniesiemy się do kary dla przegranego, czyli do jedzenia cytryny.
Ale tylko jedno.
Jeszcze jest kwestia przedstawienia
Tej masakry.
masakry, ale zobaczcie, żółtko się uchowało.
Z jednej strony, bo nie poleciały wszystkie naraz, tylko jedno jest słabsze.
Tak, to jest już druga taka sytuacja.
Mniej więcej tak jak z Cybermarianem. Trzy zostały, a jedno pękło.
Tak. Tak, i żonglował Marian potem. Proszę bardzo.
Uwaga. Nie, a trzy bym chciał, ale nie ma trzech.
No dobrze, no to tylko z obowiązku pokazujemy wam, co tu się wydarzyło. Żółtko całe, o, trzyma się, trzyma się i wracamy do cytryny.
No i teraz przegrany, czyli Yoczook będzie jadł właśnie cytrynę, a ja też ją sobie zjem, ale ja tutaj mam miseczkę.
Tak, ty masz wyjście awaryjne.
Bo ja nie wytrzymam.
Euzebiusz chciał spróbować.
To jest ten mniejszy kawałek. Nie, ten większy, bo przegrałem w końcu.
<laughs> Ja
To jest
Większy, no właśnie,
mniej.
mniejszy, a ja jestem większy.
większy, tak. No proszę. Ale może najpierw, kto najpierw?
Przegrany.
No dobra.
Dobra, to najpierw przegrany.
Ten gruby taki kawałek. Ojejku, no dobra. Naraz, tak? Ojejku. O!
<laughs> To ja to lubię.
No mina nie tęga.
Duży kawałek.
<laughs>
Strasznie słodka, sam cukier. Ech. No. To nie jest super przeżycie jakieś.
Nie jest.
Ta cytryna.
Nie polecasz?
Ale nie polecam. Ale mam honor i zjadłem całą.
Tak jest, jest jak najbardziej challenge wykonany.
Ja musiałam trochę wypluć, trochę zjadłem, ale...
Wykonany.
Dobrze, dobrze. No i to chyba wszystko na dzisiaj, tak?
Tak.
Niestety przegrałem, ale gratulacje, piąteczka.
Jej.
Zabawa była przednia. Jest oczywiście jak każdy challenge odrobinę losowa kwestia, kto przegra, kto wygra. No i co?
I zapraszam na mój kanał, bo tam jest beka z zabawek dla dzieci. Grill? Nie wiem, takie super śmieszne zabawki. I robimy sobie tam tatuaże i będę miał całą rękę, podejrzewam, taką wydzieraną. Ty również, myślę. Zapraszam.
Jeszcze obserwujcie nasz kanał i kanał Yoczooka.
I łapki w górę.
<laughs> I komentujcie tu i tu, i lajkujcie tu i tu.
Dziękuję bardzo, piąteczka.